Siemano, tu Kebson, a dzisiaj do obejrzenia mam totalnego kulinarnego frika. Polecaliście mi Kocham w Wojkowicach, więc na jednej rzeczy do szamki się nie skończyło i dzisiaj mam dla was pizza bajgiel, czyli połączenie, jak sama nazwa wskazuje, pizzy i bajgla. Menu w tym lokalu jest dość szerokie i uwagę moją przykuła owa pozycja. Pomyślałem, dawaj tego wariata na dobitkę, no i zamówiłem. Koszt to czterdzieści złotych, ale za to dostajemy osiemset gramów szczęścia, prawie kilo. E, oto co sami mówią o tym produkcie. Kroimy bajgla na pół, wydrążamy środek i wypełniamy składnikami. Całość zapiekamy. No i ogólnie dostępne to jest w trzech wersjach, z kurczakiem, z szarpaną wieprzowiną lub salami i pieczarkami. Ja wziąłem wersję z kurczakiem, która ponadto zawiera sos pomidorowy, mozzarellę, ogórek konserwowy, kukurydzę i prażoną cebulę. Dodatkowo wziąłem sosy na spróbowanie. Barbecue fajny, nieprzepalony, dobry sosik, czosnek, który nie był jakiś chamski, a wyczuwalna nutka czosnku. Zresztą jadłem już go w kebabie. Do tego curry, który nadawał zamówieniu takiego orientalnego sznytu i to był mój ulubiony sos w tym zestawieniu. Całość potężna, kurczak soczysty, fajnie komponował się z resztą składników i co nieraz w smaku wyczuć można było ogórka. Mozzarella, która była nawiązaniem do pizzy, też wyczuwalna i to sprawiało z kolei, że czujesz jakby się zapiekankę z, z tą bułką. No takie wrażenia, do tego prażona cebula, no taka wielka zapiekanka na dużego głoda. Ja nie wiem, ile zjadłem, jedną czwartą, może jedną piątą i już byłem najedzony, także coś dla fanów większych porcji. A jak już jesteśmy w temacie challenge'y, to w lokalu dostępny jest takowy, w który, o którym piszą tak. Gigabox siedem kilo z szarpaną wieprzowiną. Mamy challenge, który polega na zjedzeniu go w czteroosobowej drużynie w czterdzieści pięć minut. Uda się, jecie za free. No i tutaj y, pokazuję fotkę, jak to wygląda, bo to ciekawe, a ja tam się nie zajmuję jedzeniem y, na ilość, bo ostatnio tak jakoś nie mogę za dużo jeść, a wiecie, że ja wolę do lokalu wejść, coś stestować, a nie e, zapychać się, także ja nie nagrywam. Ale wracając do pizzy bajgla, to porównać można w smaku, finalnie można to do ogromnej zapiekanki, a że ja jestem fanem, to wjechało mi to jak złoto. Ze smakiem nie daję oceny od jednego do dziesięciu, bo nie mam teraz porównania, ale jak będę następnym razem, to postaram się stestować w innym wariancie. Może z tą szarpaną wieprzowiną, bo to o niej słyszałem najwięcej dobrego i wtedy y, można by było jakąś ocenkę dać. Dzisiaj jeszcze nie daję, bo po prostu nie mam. Do zapiekanek nie będę tego porównywał przecież y, ocenami, bo jak w smaku było podobne, tak nie, nie bardzo mam z czym, także nie daję. Dobra, y, fajne to i to ostatni filmik z tego miejsca. Było smacznie, obczajcie sobie, bo zjadłem też kebaba i hot doga, także coś dla fanów takich rzeczy. Tutaj więcej trochę nagrane, bo było warto, a tam daleko mam ponad, nie, około czterystu kilometrów, także wjechało. Dobra, nara.